Witam serdecznie w kolejnym odcinku, co nas czeka w danym tygodniu. Tym razem zajmujemy się, wiadomo, tygodniem od 16 do 22 lutego. I widzę też, że ten kalendarz nie do końca jest pełny, no bo nawet dzisiaj mamy nową bramę otwartą z rodziną łowców tytanów. A tutaj patrząc na 16 lutego mamy tylko informację, że rozpoczyna się turniej czterogwiazdkowy Krwawej Jatki bez koloru fioletowego. Na czym ubolewam, bo mam najwięcej zrobionych kart właśnie w tym kolorze, jeśli chodzi o czterogwiazdkowe karty. No i to w sumie tyle. Tak samo z tymi wyróżnionymi postaciami. Często są bramy i podane informacje, że dane karty się będą pojawiać, a potem twórcy to zmieniają dzień wcześniej. Teraz też na przykład mamy informację, że mamy... Znaczy no, nie ma tej informacji żadnej na temat tej bramy dzikiego wezwania, gdzie jest między innymi Ustad do pozyskania. A przecież ta brama teraz jest. Mamy tylko informację o maskaradzie oraz o demonach. I też widzimy, że mamy wyróżnionego Turdunga i Salom, a mamy całkiem dwa inne demony wyróżnione. Także tutaj nie wiem, czy ten kalendarz jest zaktualizowany i tak faktycznie będzie. Trochę mi się nie wydaje, no bo mamy tyle kart nowych w pięknych i bestiach, znaczy odważnych i pięknych do wylosowania, a tutaj co, wyróżniony byłby Richelieu, Rochefort i Portos w kostiumie? Nie, nie sądzę, ale jaki mam kalendarz od pracownika Birksa, czy Birka w sumie, Birk SG, to tak z takiego korzystam. No dobrze, turniej się już rozpoczął, więc już o drużynie obronnej nie mamy co mówić, ale przypomnę Wam dosłownie w minutę, jakie karty mniej więcej Wam mogą pomóc przetrwać na Krwawej Jatce. Jeśli chodzi o Krwawą Jatkę, to wiadomo, leczenie, ani wskrzeszenie, ani klasa wojownika nie działa, więc jakby nie macie co sobie tym zawracać głowy, do tego nie macie do wyboru żadnych fioletowych kart, a Sharkhai na przykład na Krwawą Jatkę jest idealny. Natomiast już Wam szybko przypominam, jakie karty Wam mogą pomóc przetrwać. Na pewno karty, które tworzą miniony i taką jedną z lepszych kart, które tworzą miniony, jest ta Mieliki i właśnie w stroju, znaczy w klasie druida w podstawowej wersji, bo może sobie tworzyć minionki. Jeśli chodzi właśnie o te klasy, które są najlepsze na tym trybie, to to jest właśnie druid, bo robi sobie ekstra tarczę z minionów. Mamy łotrzyka, bo może uniknąć obrażeń ze speca. No i to w sumie tyle. No jeszcze ewentualnie paladyn. Paladyn daje Wam defa, więc w teorii z tej puli bohaterów powinniście sobie zrobić jakąś drużynę atakującą. Ja na przykład już widzę, że będę grał prawdopodobnie zielonym składem głównie.
O proszę, ten też daje miniony i dobra klasa pod ten tryb, także możecie coś z tego sobie wymyślić. Jeśli macie karty z rodziny śluzu, ja akurat nie mam, to również możecie sobie je wykorzystywać z tego względu, że po wybiciu takiej karty rzuca na boki duże gluty ochronne i to może Wam również zaważyć o walce. Także korzystajcie z kart, które tworzą miniony, z kart, które tworzą mega miniony oraz właśnie z tych klas, które podałem głównie, ale wiadomo, no nie ma co się tylko samą klasą sugerować, musi być jakaś sensowna synergia w tej drużynie atakującej. Do tego myślę, że spoko będzie się jeszcze sprawdzało warzywo. Ja tego warzywa w końcu nie zrobiłem. <clears throat> Żółte jest do wyboru. Jeśli ktoś ma tego ananaska, to myślę, że też można i fajnie sprawdzić. Myślę, że też mogą się ok sprawdzać karty kontrujące, jak na przykład Azmia. Ale tutaj musicie uważać na to, że karty kontrujące, inaczej, że szklanki zawsze się przebijają przez karty kontrujące, więc jeśli macie defy, w których są właśnie szklane postacie, postacie ze szklanymi kostiumami, to po prostu ten wasz kontratak będzie stratą miejsca. I to tyle, jeśli chodzi o turniej. Ja mam ustawioną taką obronę i już wiem, że to się nie będzie broniło, ale po prostu nie miałem innego pomysłu. Już pierwsza przegrana jest. No i trudno się mówi. Na krwawej jatce zazwyczaj tak to u mnie wygląda. Po południu, inaczej, do 16 musimy, znaczy sorki, do 18 godziny musimy dać wyniki z głosowania na temat wymiany dusz, więc na pewno zrobię taki jeszcze jeden filmik dzisiaj pod wieczór, który miałby zobrazować, jak głosowaliście pod moim konkretnym filmikiem. I zobaczymy później za te 2 tygodnie, w sumie nie, no za tydzień, zobaczymy, jak to się przełoży na faktyczną bramę wymiany dusz, czy nasz czas, nasze poświęcenie na głosowanie, znaczy, przepraszam, czas, który poświęciliśmy na głosowanie, czy jest miarodajny do tego, co uzyskaliśmy. A może jednak twórcy zrobią sobie coś całkiem innego, ale o tym pod wieczór. Także kto jeszcze nie głosował, może to zrobić. Później będę robił już podsumowujący film koło godziny 13, więc do tej godziny zbieram głosy. Ponieważ nie ma sensu wrzucać więcej niż jednego filmu tak naprawdę na dzień, a dwa to jest totalne maksimum. Z tego względu recenzja tego nowego fioletowego demona oraz tej nowej karty dzisiaj zielonej, co wyszła z Łowców Tytanów, będzie zrobiona w dniu jutrzejszym na poranek, a później będę się starał, żeby karty te najnowsze, które będą zaraz tutaj, które Wam pokażę, te Wajki w sumie, Baju Yang, Yang Xing, te karty będę się starał zrecenzować po prostu za jednym razem, może na wtorek wieczór, może środa rano. Zobaczymy, jak to będzie z czasem. Tak czy inaczej, jutro, czyli wtorek, 17 lutego, zaczyna nam się nowy chiński rok. I co on nam przyniesie? Otóż przynosi nam podobne zadanie, jakie było do wykonania w listopadzie na Halloween, czyli będzie w nowej wersji Festiwal Szczęścia pokazany i już nie będzie takiego nowego chińskiego roku zadania, jak było wcześniej. Tutaj tylko mamy informację, że chiński Nowy Rok, wszystko, co z niego zostanie, to tylko ten brawl, czyli musimy wygrać 100 najazdów, żeby dostać skrzynkę i w skrzynce na pewno będzie się znajdowało to, co zawsze, czyli 5 złotych żetonów do losowania, sorry, 15 złotych żetonów do losowania oraz jedna duża kula materii w kolorze losowym, dla każdego inna. Znaczy wiadomo, nie dla każdego inna, bo jest 5 tylko kolorów, ale niekoniecznie musi się powtarzać w sojuszu ta materia. I teraz tak, oprócz tego będzie ten festiwal, o którym wspomniałem, że będzie powtarzalny jak w listopadzie, czyli prawdopodobnie będziemy musieli powtarzać, znaczy na pewno będziemy musieli powtarzać mapki, aż nie uzbieramy 100 koniczynek. Tam zbieraliśmy 100 czaszek, tutaj będziemy zbierali 100 koniczynek i to nam da, z tego co kojarzę, dwa losy za darmo. Tutaj prawdopodobnie będzie identyczna, identyczna zasada i pytanie, czy te karty będziemy dostawali również zrobione na 4.8, tak jak to było w przypadku Halloween. Jestem ciekaw i wydaje mi się, że tak. Czy te karty są mocne? Nie wiem, nie gram już w becie. Wiadomo, widziałem te karty, czytałem ich opisy, ale już nie sugeruję się tym, co jest w becie, bo często, gęsto jest tak, że w becie karta jest totalnym koksem, a później wychodzi o połowę słabsza. Także wyjdą sobie te karty, będą w grze od jutra, to będziemy o nich rozmawiać. Oprócz tego, że mamy ten rozpoczęcie chińskiego Nowego Roku i mamy jeszcze tutaj konia, widzimy, chyba to jest koń, tak mi się wydaje, Hong Yun Xing.
Więc kolejna karta z rodziny Księżycowego Roku. Pamiętamy, to była kiedyś bardzo mocna rodzina, kiedy właśnie wychodziły karty z Wojny Trzech Królestw <clears throat> typu Diao, Zhuge, ale jeszcze nie mieli kostiumów. No to tymi kartami z tej rodziny, właśnie tymi królikami, myszami i innymi tygrysami mogliśmy sobie wyłączyć z działania te wszystkie miniony. Później ta rodzina została zapomniana z tego względu, że postacie z Wojny Trzech Królestw dostały pasywkę w kostiumach, że nie można im zablokować umiejętności minionów. Także tymi kartami ludzie przestali grywać, ale tutaj dostajemy kostium do Xiatu oraz do Lahu, więc zobaczymy, czy te karty wrócą do grania, czy nie wrócą. Wiemy, że są karty, które teraz znowu są mocne z minionami typu Bonga, więc może akurat będzie tak, że te karty będą na nowo użyteczne. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Myślę, że te wszystkie cztery karty w jednym filmie zrecenzuję, a kostiumami się za bardzo nie będziemy zajmowali. Może minutka dosłownie na kartę, bo zazwyczaj te kostiumy są wydawane w takiej formie, że są takie same, <laughs> tylko po prostu wzmocnione. W sensie podstawka jest ciut słabsza niż kostium, ale niczym się tak w specu za bardzo nie różnią. We wtorek również mamy jak co tydzień zadanie na starożytne podkorzenie i tutaj mamy trzy smoki, które już są powiedzmy znane, nie ma żadnego nowego smoka. No i po zrobieniu tego zadania będziemy mieli monety na dwa losowania. Jeśli chodzi o środę, to zaczynamy tryb pola koniczyny, trybu, w którym i nasze karty, i karty przeciwnika mają szansę na podwójne odpalenie i tutaj trzeba sobie mocno przemyśleć, które karty na tym trybie lepiej funkcjonują, które funkcjonują gorzej. My już jakąś koncepcję na tę wojnę mamy i ją niedługo przedstawię, ale najpierw sobie opowiedzmy wszystko, co w środę będzie, a nie ma tego dużo. Próby barbarzyńcy i łotrzyka, czyli robienie zadania na niebieskie symbole. I po zakończeniu tego zadania otrzymujemy trenera trzygwiazdkowego. Oprócz tego, jeśli ktoś czeka na pierścionki, no to będzie mógł sobie zrobić zadanie z pierścionkami. Kończy nam się również farmienie na sezonie tak zwanym szóstym, czyli nieopowiedziane historie numer 1, a rozpoczynają się nieopowiedziane historie numer 2. I to by było tyle, jeśli chodzi o środę, także przejdźmy do ustawienia wojennego.
Zdaję sobie sprawę z tego, że każdy gra na innym poziomie, posiada inne karty, więc takie ustawienia niekoniecznie będą możliwe do zrobienia dla wszystkich. Ale jeśli chodzi o taką najlepszą według mnie obronę na ten tryb wojenny, to jest postawienie na środku kota. Ja tutaj postawiłem Vernixa z tego względu, żeby Wam pokazać, że Vernix jest naprawdę ciekawą opcją, z tego względu, że on ma takie coś, że najpierw uderza trochę słabiej i narzuca mrożenie, ale później uderza właśnie troszkę mocniej i ścina manę wrogów. Co prawda tylko 5%, ale zawsze coś. Także Vernix, jeśli uda mu się odpalić dwukrotnie, to on w tej samej turze nie dość, że podmieni sobie na mocniejsze mrożenie, to jeszcze zada dwa razy obrażenia plus zetnie tą manę, więc jest naprawdę ciekawą opcją. Myślę, że z takich kart, które są jeszcze dobrymi kartami na tanka, to jest właśnie na przykład Tafer. Tafer bije 5 razy po około tam 1200 i jeśli by uderzył 10 razy po 1200, to praktycznie, jeśli dobrze się poceluje, to no 2-3 karty jest w stanie ściągnąć. Także jest to, myślę, bardzo dobra opcja. Bardzo ważną rzeczą jest, żebyście, jeśli wystawiacie koty na tanka, postawili sobie jakąkolwiek kartę z rodziny Beowulfa na pozycji drugiej. Dlaczego? Dlatego, że oni mają tutaj taką pasywkę z rodziny, że mogą usunąć efekt. Oczyszcza dolegliwości ze statusu wszystkich sojuszników. Co to oznacza? Jeśli zaatakuje Was ktoś z Agatem, no to Frywaru to usunie. Usunie efekt tego niemożliwości wskrzeszania się, co jest bardzo istotne dla kotów, bo inaczej są wyłączone z rozgrywki. Na pierwszej pozycji dobrym pomysłem też jest wstawienie wskrzeszacza. Nie musi to być Chitrangada, może to być Astrid, może to być na słabszych poziomach Relius, czy no cokolwiek innego. No może Matka Mróz czy Heimdall to już jest zbyt przestarzała opcja, ale powiedzmy, jak macie w miarę świeżych wskrzeszaczy, no to dobrze jest ich wsadzić. Macie podwójną szansę na to, że powstaniecie. Jedynym wskrzeszaczem, którego nie polecam na ten tryb, jest Sable, no bo Sable jeśli odpali dwukrotnie, to i tak nie za wiele się wydarzy, po prostu zmieni się dwa razy w ducha, co nie przyniesie Wam jakichś większych korzyści. Jeśli chodzi o pozycję czwartą, no to jedną z najlepszych opcji jest rodzina właśnie Mahajuda. Jeśli ich wystawicie, czy to będzie Usta, czy to będzie Bonga, czy Bima, ktokolwiek inny z tych kart, które tutaj biją obszarowo, no to nie ma co zbierać. Jeśli przeciwnik nie zabierze do swojego ataku karty z prowokacją, no to taki Ustad na pewno wszystkich wykończy.
Też jest dobrą i ciekawą opcją wystawienie właśnie karty tutaj typu właśnie zielonej, Tafer. Bo jeśli zrobicie takie ustawienie, jak teraz Wam zaprezentuję, czyli dajmy tutaj Tafera, no to na pewno ludzie będą chcieli grać czerwonymi kartami. Są dwie zielone karty obok siebie, więc naturalnym wyborem jest zagranie przynajmniej trzema czerwonymi kartami i wtedy możecie zrobić jakąś pułapkę i wystawiać karty w swojej drużynie atakującej, które mocniej biją w kolor czerwony. Taką kartą jest na przykład Lane, taką kartą jest Wusong, taką kartą jest, nie wiem, Fafnir i tak dalej, i tak dalej. Także możecie sobie spróbować w taki sposób zaskoczyć przeciwnika. Tak czy inaczej, dobrą opcją też na tanka powinien być Lane, bo on tutaj uderza za 585% obrażeń i niewielkie obrażenia pozostałym, ale wchodząc w zasadzkę jego obrażenia są 50% większe, także jeśli on dwa razy uderzy, to prawdopodobnie też nie będzie co zbierać, jeśli ktoś nie będzie miał załączonej prowokacji, a jak dobrze wiemy, taką prowokację może sobie ten opryszek ukraść. Także to byłaby idealna jakaś tam sekwencja obronna, ale zdaję sobie sprawę, że nie każdy jest w stanie takie coś wystawić, więc po prostu szukajcie kart, które dają Wam wymierne korzyści po podwójnym odpaleniu. Sporo jest kart takich, które mocniej biją po podwójnym odpaleniu. Mi teraz w tym się kojarzy Xiamara, ale wiem, że niedawno wyszła karta, która ma podobny efekt, czyli że uderza raz mocno, a później dostaje 100% siły do kolejnego speca. Nie pamiętam, z której to rodziny ta karta wyszła, ale jest na pewno. Jeśli Wy kojarzycie, to możecie taką kartę sobie wystawić. To też na pewno Wam przyniesie fajne korzyści. I teraz tak, gdzieś tam rozmawiałem, czy Bernadette jest dobra na tym trybie i ogólnie Bernadette jest dobrym tankiem prawie na każdy tryb. Mimo że ma swoje lata, to jest klasy druida i jej minion cały czas się produkuje, przez co zwiększa się jej poziom przetrwania, jej życie, jej tarcza powiedzmy. I <clears throat> na przykład dwa największe sojusze ukraińskie, czyli Kołczek oraz Smart Shot, oni na baby stawiają praktycznie na każdym trybie, wychodząc na tym całkiem nieźle. I czy na tym trybie Bernadette jest dobrą kartą? I tak, i nie. Z plusów jest to, że jeśli trafi na podwójnym szczęściu, to ma dwa razy szansę na zamalowanie, czyli jeśli jakiś mnich się oprze, no to ma drugą szansę, żeby go jednak przemalować. Jeśli jakaś kreskówka się oprze, to tak samo może być znowu przemalowanie. Ale w drugą stronę też to działa, czyli na przykład bierzemy sobie karty z tańcami, Gazelę, Odil, Sludgesa, Kesze, cokolwiek innego. I jeśli my dostaniemy farta i na przykład nasza gazela się odmieni i potem na farcie drugi raz użyje swojego speca, no to dzięki takiemu zabiegowi jesteśmy w stanie od razu się wrócić do gry i wszystkie obrazy pousuwać. Także na dwoje baba wróżyła, może być to dobry tank, a może nie być. Z takich tanków, których jeszcze myślałem, znaczy z takich kart, które jeszcze myślałem, że mogą być dobre na tanka, to wydaje mi się, że nawet Moonbell mógłby być dobra na tanka. Jego miniony są bardzo twarde i jeśli pojawiają się dwukrotnie, to jest naprawdę ciężko się przez to przebić. Myślałem nad Hrothgarem z niebieskim, że też będzie dobry na środku. Ale powiedzmy sobie, jakie karty nie będą dobre na tym trybie do drużyny obronnej. No to na pewno nie będą te karty dobre na tym trybie, które leczą, ale nie leczą ponad stan. Powiedzmy, mamy takiego Sludgesa, on leczy 50% zdrowia sojuszników, ale nie leczy ponad stan, czyli na przykład mając tego Sludgesa w defie, wyleczymy się do maksa, ale nic poza tym, więc lepiej sobie wziąć kartę do drużyny obronnej, która leczy ponad stan. Na przykład Friwaru tak właśnie robi. Dlaczego tutaj nie wybrałem żadnych warzyw? Przecież dopiero co był event z warzywami, więc jakby każdy mógł sobie wylosować jakieś warzywo nowe. Nie dajemy warzyw na ten tryb wojenny, dlatego że jeśli nie posiadacie lisa w swojej drużynie obronnej, a nie ma zbyt wiele dobrych lisów, szczególnie teraz, kiedy Sable jest słabym wyborem, no to te warzywa po prostu zostają wyleczone na tym podwójnym szczęściu przez każdego jednego lekarza. No ale to może być jakiś słabszy lekarz typu szybki lekarz leczący na 30%. Jeśli odpali dwukrotnie, to wszystkie te sadzonki pousuwa. Także warzywa są tutaj zbędnym wyborem. Nie są aż takie groźne. Raczej powinniście postawić na brutalną siłę i leczenie ponad stan, ewentualnie jakieś minionki, które Wam dadzą spory zastrzyk tarczy. Przechodzimy do czwartku i w czwartek tylko jedno wydarzenie, a mianowicie mamy super żywiołaki fioletowe, czyli mamy do zdobycia wszystkie fioletowe karty, które wyszły do tej pory, ale bez kostiumów. No i tutaj wyróżnione karty, jakie mamy na ten moment zasugerowane, to jest Wander oraz Gastil, ale tak jak powiedziałem, nie sądzę, żeby one się tutaj pojawiły. Myślę, że będzie jakiś nowy glutek albo po prostu jakaś troszkę nowsza karta. No Gastil może być, bo on jest kuszącą opcją, ale Wander no nie sądzę, żeby mógł się pojawić jako karta wyróżniona. Jeśli chodzi o piątek, no to też niewiele się dzieje, znaczy niewiele, dwie rzeczy się dzieją, a mianowicie mamy mistrzowskie talenty kleryka do zdobycia. Jak najbardziej zachęcam do zrobienia tego wydarzenia oraz rozpoczyna nam się zadanie Smocza Jaskinia, czyli w naszej normalnej gierce mamy szansę na pozyskanie pergaminów i innych tokenów czy przedmiotów do świata smoków. Też zachęcam do zrobienia tego zadania, no bo niestety, ale smoki będą już nieodłączną częścią tej gry. A widzieliśmy, że na Smoczej Wojnie kiedyś te smoki aż tyle nie zmieniały. Był to bardzo fajny, wyrównany tryb. Teraz niestety te smoki już bardzo mocno wpływają na rozgrywkę i należałoby kilka tych smoków mieć zrobionych. W piątek nam zaczyna się również zadanie odważnych i pięknych. Tak jak powiedziałem wcześniej, no, trzy karty wyróżnione, które na bank się nie pojawią, no bo już widziałem obrazki z bety, że mamy nowe karty z tej rodziny testowane, chyba bodajże zielona i niebieska, jak dobrze kojarzę. Także nie ma opcji, żeby mogli dawać takie starocie do tego eventu, więc nie ma co się sugerować tymi kartami. Tak czy inaczej, jak zagrać na 2 miliony 300 tysięcy, filmik oczywiście wrzuciłem. Można to zrobić w godzinę. Także śmiało zachęcam, kto tam by chciał sobie zrobić top 1000, to jak najbardziej może sobie skopiować to, co ja wykonywałem. W sobotę mamy oczywiście do kupienia i odebrania 10 darmowych kryształków niebieskich, za które możemy sobie spróbować wylosować jakiś artefakt lub księgę symboli, lub księgę, już nie pamiętam którą, ale bodajże tą białą. I co tam w sobotę jeszcze mamy? Oczywiście drugą odsłonę Pola Koniczyny. Wszystkim życzę powodzenia w ogóle na tych wojnach, żeby poszły dużo, dużo lepiej niż szturmowe. I w niedzielę mamy już tylko rozpoczęcie Atlantydy oraz zadanie na próby mnicha oraz kleryka. Niebieskie symbole są do pozyskania. Także to tyle, jeśli chodzi o ten tydzień. Wydaje się dosyć mało tych rzeczy do zrobienia, więc wydaje mi się, że on jest niepełny, ten kalendarz. Aczkolwiek no zobaczymy, jak już będziemy mogli sobie zobaczyć w gierce na bieżąco. Dobra, dzięki za uwagę, trzymajcie się. Hej!